Dalej, dalej, dalej.
Co tu się stało?
Potrzebuję wody.
Wszyscy potrzebujemy wody!
Szybko, ruszajmy!
A, nareszcie. Tak długo czekałam na te nogi.
Dawaj, Leo! Leo! <laughs> Teraz ja!
Dalej, skacz!
Teraz podpłynę do Leo! Nie!
Ach, uff, jaka ulga!
Jeszcze chwila i straciłabym przytomność.
Co się z nami stało? Właśnie!
Nie wiemy.
Jestem pewny, że to ma związek z tą waszą przyjaciółką.
Ale jej tam nawet nie było.
Amelka, on chyba ma rację. Oszukała nas. Tak, tak, tak. A oto i moje małe syrenki.
A skąd ona wzięła nogi?
Jak skąd? Sami mi je oddaliście.
Kłamiesz, nic ci nie oddaliśmy.
A to nie wasze podpisy?
Dziewczyny, co kazałyście nam podpisać?
No, nie wiedziałam.
Nic tam nie było napisane. Jest napisane, tylko że niewidzialnym atramentem. To umowa, na mocy której oddajecie mi swoje nogi.
Ja niczego nie podpisałem, umowa nieważna.
Złe wieści dla was. Magowie nie mogą zerwać umowy. Więc teraz cieszcie się życiem syrenek. Pa, pa!
Dziewczyny! O czym wy myślałyście?
Przepraszam, chciałam tylko pomóc.
Od razu wam mówiłem, że jest kłamczuchą, nie można ufać byle komu.
Oj, dobra, Leo, rozumiemy.
Niczego nie rozumiecie.
Nie ma sensu się teraz kłócić. Lepiej pomyśleć, jak pozbyć się tych ogonów.
Ale na moje ten ogon jest nawet fajny. Żartujesz? A tak na marginesie wygrałeś zakład, będziesz wybierał gry przez cały miesiąc. Jeśli w ogóle będę mógł jeszcze zagrać na konsoli.
No dobra, spokojnie, wymyślimy coś.
Ziomki, mam taką ochotę na rybę.
Ale ty nie lubisz ryb.
A teraz chętnie bym zjadła.
To dlatego, że jesteśmy syrenami.
Wymyślcie co chcecie, ale ja nie zamierzam być syreną.